Cześć, witajcie na kanale Niszczyciel Dzieciństwa. Dziś mam dla was odcinek z Wodogrzmotów Małych. Ten będzie poświęcony Soosowi.
Ostatni spaw i gotowe, szefie.
Haha! Przyspawałeś jak stąd do wiaduktu! Żaden frajer mnie dzisiaj nie przytopi.
Ta, może poza futurystycznym fryzurantem z laserowym miotaczem.
Ej, ty, gdzieś mi się zapodział czerwony śrubokręt. Nigdzie nie mogę go znaleźć.
Pewnie buchnął go jakiś stwór albo łysawy okularnik.
Och, za dużo czasu spędzasz z moimi bachorami. A niech to, no szukam, szukam, a gdzie to ja go?
Soos pracuje w tajemniczej chacie jako złota rączka. Jego prawdziwe imię to Jesus Alzamiro Ramirez. Soos jest tajemniczą osobą i wielu uważa, że wie on wszystko. Przyjrzyjmy się temu z bliska. W jednym z odcinków Bill powiedział:
Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, bo na zbyt bystrych nie wyglądacie, szczególnie grubasek.
W jednej z gier na koniec dostajemy zakodowaną wiadomość Handyman know more than you think, co po przetłumaczeniu daje: człowiek złota rączka wie więcej niż wam się wydaje. Jak wiadomo, złotą rączką jest Soos. W odcinku Łapacz Snów Dipper, Mabel i Soos wchodzą do głowy Stanka. Gdy chodzą, Soos otwiera pewne drzwi ze wspomnieniami Stanka. Wpisuje on kod do automatu, by dostać się do laboratorium, a Soos na to: ale nuda. Czy to oznacza, że Soos zna sekrety Stanka?
Hej, hej, szef wszedł do sejfu Stanka, gdzie się chowasz?
Otwieram i zamykam, ale zabawa!
Ty patrz, ja też potrafię!
Gdyby się ludzie dowiedzieli, gdyby się dowiedzieli, że za automatem, że ja tu sobie ukrywam.
No da!
Gdy Dipper spotyka Soosa, on wierzy mu, że w Wodogrzmotach Małych dzieją się zjawiska paranormalne. Soos mieszka w Wodogrzmotach od dwunastego roku życia, więc może wiedzieć co nieco o sekretach tego miasta. Soos zawsze znajduje jakieś nowe pomieszczenia w tajemniczej chacie, ale jak znalazł pokój woskowych figur i pokój, w którym dywan zamienia osobowości. Soos jest bardzo mądry, ale tylko zgrywa głupka. Nie ma rzeczy w chacie, której by nie naprawił. Gdy Dipper oddał dziennik dla Stanka, Mabel powiedziała: daj spokój, przecież nie zacznie on go czytać. Wtedy wyskoczył Soos i przerwał im rozmowę.
Wolałbym go jednak odzyskać.
Spokojnie, odzyskasz. No bo daruj, ale nasz nudziarski wujek Stanek nie zacznie chyba nagle czytać.
Sos!
Przez połowę lata myślał, że Mabel ma na imię Mabel. Wystąpił we wszystkich odcinkach oprócz odcinka o posiadłości północnych. Pisze fanfiction o Stanku.
A, flejtuchy! Kieszonki macie puste, a ja tu sobie siedzę w suchutkim delichu. <laughs> Ta, bu, bu, uwielbiam bu! Ty, mięśniak! Ta, do ciebie mówię, fryzurancie! Dawaj, mistrzu, strzelaj!
Pamiętajcie, Złota Rączka wie więcej, niż wam się wydaje. Czy podobał wam się odcinek? Piszcie w komentarzach, udostępniajcie, dawajcie łapki w górę i nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco.